Obfitość produkcji literackiej i filmowej wskazuje, że tak. W powieści Stokera, utworze, który na ponad sto lat wyznaczył kanon pisania o nieumarłym, najważniejsza część akcji rozgrywała się w gronie jedenastu osób. Siły między ludźmi i wampirami, wampirami były wyrównane, włączając to Minę Harker, znajdującą się rzecz można w sytuacji granicznej. W tekstacji postaci z teorią Noela Coyle'a. Potwór jako postać horroru, jak podaje autor, przede wszystkim nie powinna istnieć. Potwory w, hor- w horrorach, cytuję, przeciwstawiają się ontologicznym normom zwyczajności uznawanych przez bohaterów pozytywnych. Potwory są nienaturalne, ponieważ nie pasują do kulturowego pojmowania natury. Potwory nie są więc groźne fizycznie, one są groźne poznawczo. Stanowią zagrożenie dla zdrowego rozsądku. W większości omawianych tekstów nieumarli po prostu istnieją. Mało tego, zostali prawie uznani jako grupa mniejszościowa. W powieści e, Charlie Harrison wielcy musieli zwracać majątek należący do ich przodków wampirów. Czy jeśli twój małżonek, małżonka stanie się nieumarłym, czynicie to wdowcem, wdowcą? Czy zabicie wampira jest morderstwem? E, pojawiła się nawet organizacja pragnąca przyznać im celowo prawo do głosowania. Czasy się zmieniały. Koniec cytatu. To akurat z powieści Grzeszny Rozpusta. Daleko odszedł od Stokerowskiego wzorca świat przedstawiony opisywanych utworów. W cyklu o Anicie Blake, na równi z wampirami, funkcjonują zmiennokształtni. Bohaterka opierająca się ze zmiennym szczęściem zalotom nieumarłego Jean-Claude'a umawia się wreszcie na randkę z likantropem, którego uważa wprawdzie za potwora, ale w porównaniu z wampirem przynajmniej żywego. Pojawia się ten, y, też gatunek, który, jak przypuszczano, dawno wyginął – lamia. Najzupełniej żywa i bardzo atrakcyjna. Sama Anita jest animatorką zajmującą się zawodowo ożywianiem zmarłych, co bywa wykorzystywane między innymi w śledztwach i sprawach spadkowych. Akcja powieści Andrzeja Pilipiuka toczy się we współczesnym Krakowie, na pozór zwyczajnym. Tylko na warg oraz brwi. Koniec cytatu, to z powieści Tuzin Czarnych Róż. Inaczej portretowana jest Monika, bohaterka kuzynek, księżniczki i dziedziczek Andrzeja Pilipiuka. Wprawdzie jest również ładna, choć ponad tysiącletnia, ma powierzchowność złotowłosej, błękitnookiej szesnastolatki. Jednak urodę bardziej, bardziej ludzką ma ślad po ospie i ziarenka prochu pod skórą, pozostałość po jakiejś wojnie. Wskutek poparzenia srebrem jedna z jej tęczówek zmienia kolor na brązowy. Sonia Blue, bohaterka Tuzina Czarnych Róż, po prostu przypomina człowieka. Jest kobietą po dwudziestce.
Się czuję.
Chora.
Tak.
W takim razie musisz się położyć.
Nie sądzę, żeby to było potrzebne, proszę pana.
W takim razie o co chodzi?
Wie pan, ciągle rozmyślam i zapominam o podstawowych rzeczach. Tylko tyle mi dolega. Nagle zaczynam się nad czymś zastanawiać, nad czymś kompletnie bez znaczenia i wiem, że to nieważne, ale nie mogę przestać o tym myśleć, a, a potem to już nawet nie słyszę, co się do mnie mówi, ani nie wiem, co robię.
To wszystko z przemęczenia, Luizo. Musisz odpocząć. Dam ci urlop.
Nie, dziękuję. Dokąd bym miała pójść? Poza tym doma nikt na mnie nie czeka. Nikt by się nie ucieszył z mojego przyjazdu, nikogo nie znam. Ci, których znałam, nie żyją.
Luizo, musisz odpocząć.
Nie, dziękuję. To mi przejdzie, zobaczy pan. Przecież to tylko głupie myśli. A głupie myśli nigdy nie mają większego znaczenia. Proszę pana, nie można igrać z tymi rzeczami.
To...
Wspomnienia.
To byłby rodzaj gry, no, no aż nawet korciło mnie, żeby to zrobić. Luizo, wypiję szklankę mleka, posłucham bicia zegara, poproszę o pomyślność na nowy rok i spróbuję zasnąć.
Teraz sobie przypominam.
Co takiego?
Byłam tu z panem. Była ta sama godzina i ktoś zapukał do drzwi.
No tak, no to byli Inez i Pedro. No ty otworzyłaś, a Pedro wchodząc powiedział...
Dziękujemy za zaproszenie, nie wiedzieliśmy, gdzie pójść dziś wieczór.
Prawda?
Nie wiedzieliśmy, gdzie pójść dziś wieczór. Tak.
No ale dziś jesteśmy tu sami. Naszykuj mi proszę szklankę mleka.
Już idę.
Otwórz.
Dobrze.
Dziękujemy za zaproszenie. Nie wiedzieliśmy, gdzie pójść dziś wieczór.
To wy?
Dobry wieczór yy, i szczęśliwego nowego roku.
No tak. Szczęśliwego roku.
Straszna zamieć.
Tak, siadajcie, siadajcie gdzie chcecie.
Weź to powiesisz to gdzieś. Pan, co ci jest? Jesteś jakiś blady?
Nie, nie spałem dziś w nocy. Nie wiem. A czego się napijecie?
Wina! Albo, albo nie, no co tam masz pan pod ręką? No to wszystko jedno.
Ines, ty też chcesz?
Poproszę.
Dzięki.
Ja mam.
Nie, poczekaj.
No ale o co chodzi?
No to żebyś tego nie chował, pokaż mi to.
No ale po co? Przecież doskonale to znasz.
Ja?
Nie pamiętasz? To ta zapalniczka. No ta, którą dostałem od ciebie od Laury.
Aha. Teraz już sobie przypominam. Byłem z Laurą tego dnia, kiedy ją znalazła. W taksówce. Tamtej nocy ci ją daliśmy. Więc to było tak jakby wczoraj, prawda?
Tak.
Mówiłem, że już ją gdzieś widziałem.
No ale kiedy?
Wczoraj.
Tam są jakieś ślady.
Nie ma nikogo, nawet śladu.
Ona śni.
Wciąż jeszcze gra. Pedro ją włączył. Powiedział, włączę jakąś muzykę. Potem trwa dwie minuty, a wciąż jeszcze gra.
Laura ją wyłączyła, a teraz nagle znowu.
Laura nie mogła jej wyłączyć, bo Laury tu nie było. Wszystko trwało dwie minuty. Pedro dalej czeka na Laurę, ale Laura się nie pojawia.
Słuchajcie, to wszystko było strasznie dziwne, no. A może powinniśmy jechać do domu już, jest późno.
Tak, jestem potwornie zmęczona, wiesz?
No chodź, bierzemy, ja wezmę torebkę, chodź. Alberto jedzie z nami? No chodź szybko.
Chodź. Dobranoc, dobranoc, Juan.
Nie jedziesz z nami, Alberto?
Chcę zobaczyć, czy przyjadą te taksówki.
No, cały ty.
Aktorzy wyszli, ale na ręce Pana złożę te podziękowania. Państwu serdecznie dziękuję przede wszystkim za to, że Państwo dotrwaliście do końca i proszę zobaczyć, wszystko zgodnie z planem. Do godziny drugiej miała być otwarta biblioteka. Życzę Państwu wszystkiego dobrego, dobrej nocy i być może do zobaczenia za rok.